Dla tych, którzy czują się niepewnie z samodzielną wymianą szkła w telefonie, dla tych, którzy cały czas chodzą do sklepów czy po prostu punktów oferujących usługę wymiany, dla tych jest ten film, ponieważ przeprowadzę Was przez banalnie prosty proces wymiany szkła, używając takiego szkła od Erborda, ERBORD Easy App. Zapraszam. Jeśli będziecie chcieli już podejść do wymiany szkła, to możecie wrócić do tego filmu, ale w razie czego ERBORD z tyłu podrzuca nam dokładną instrukcję obsługi krok po kroku, więc jeśli ten film Wam się gdzieś zawieruszy, no to po prostu odwróćcie pudełko i wszystkie niezbędne informacje się tam znajdują. Warto też zaznaczyć, że ERBORD Easy App to jest system zaprojektowany pod konkretne modele telefonów. No i w tym momencie nasza oferta obejmuje wiele modeli iPhone'ów oraz Samsungów. No i mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości ta oferta rozszerzy się o trochę więcej marek. No to od czego zaczynamy? W pierwszej kolejności wyjmujemy telefon z etui, zdejmujemy stare szkło, no i dla samego komfortu wymiany możemy także wyłączyć nasz telefon, żeby po prostu nic nam się przez przypadek nie włączało. Znajdźcie jakąś płaską powierzchnię, no najlepiej po prostu stół, no i miejcie na uwadze to, żeby wokół było w miarę czysto, ponieważ w trakcie wymiany nie chcemy, żeby jakieś pyłki czy drobinki kurzu leciały nam na ekran telefonu. W zestawie od Erborda otrzymujemy dwa szkła hartowane, czyli mamy dwa podejścia lub jedno możemy po prostu zostawić sobie na później. Zestaw ściereczek, mokrą oraz suchą, no i takie naklejki. Jeśli nie wiecie, do czego one służą, one służą do odczepiania drobinek kurzu, co zaraz zobaczycie na ekranie. Jeśli zdjęliście szkło, no to przechodzimy do procesu czyszczenia naszego ekranu. Najpierw używamy ściereczki mokrej, potem wycieramy do sucha ściereczką z mikrofibry, no i na samym końcu jakieś drobinki kurzu czy paprochy usuwamy tymi właśnie naklejkami. Kiedy nasz telefon jest już czyściusieńki, nakładamy aplikator. No i tutaj ważne, żeby docisnąć go odpowiednio co do krawędzi. Zwracajcie również uwagę na strzałki i oznaczenia, żeby nałożyć aplikator odpowiednią stroną. Teraz jedną ręką przytrzymujemy nasz aplikator, no a drugą wyciągamy ochronę antypyłkową. Teraz bardzo ważny etap. Przeciągamy palcem między drugim a trzecim punktem. No i jak widzicie na ekranie, teraz znikają nam pęcherzyki powietrza spod naszego szkła. No i jeśli już to zrobicie, no to folię odrywamy, no i możemy zdjąć aplikator. I teraz ważna rzecz, nie przestraszcie się, jeśli pod waszym szkłem pojawią się jakieś pęcherzyki powietrza, ponieważ to jest normalne. No i co robimy w takiej sytuacji?
Wypychamy je po prostu jeszcze trochę palcami. No i już po chwili nasz telefon będzie wyglądał nienagannie i będzie śmigał jak nowy. Oleofobowa powłoka zapewnia jednolitą strukturę szkła, co przekłada się na płynny poślizg palca po całej powierzchni ekranu. Brzegi szkła zostały specjalnie wygładzone, zapobiegając jego ukruszeniu, no i ERBORD zadbał również o najwyższą jakość odwzorowania barw oraz przezroczystość szkła, dzięki czemu wyświetlany obraz jest ostry i przyjemny dla oka. Jak sami widzicie, to było banalnie proste, zajęło nam to chwilę. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał, spodobał, no i dziękuję Wam za uwagę.